Jak i czy prowadzić biznes coachingowy w obecnej sytuacji? Hej, witam Cię na blogu PROSPERUJ jako coach, gdzie w normalnych warunkach uczę coachów, jak zarabiać pieniądze. Dzisiaj moje przemyślenia są takie. Po pierwsze, nie ma jednego sposobu dla nas wszystkich. Przechodzimy w tej chwili przez bardzo różne emocje, przez różne swoje własne procesy związane z tą sytuacją. Nie każdy musi być gotowy z nas na kolejne działania. Niektórzy z nas po prostu potrzebują odpocząć, nabrać oddechu, ułożyć się z sytuacją, jaka jest i z tymi emocjami, które ona w nas wzbudziła. Niektórzy z nas myślą też o tym, czy to w ogóle ma sens, skoro wojna, skoro y, takie, tak nas tutaj postawiło przed ścianą. Moje przemyślenie jest takie, że jeżeli chcemy pomagać, na przykład finansowo, to potrzebujemy mieć oczywiście na to środki. Żeby mieć na to środki, to nasze biznesy muszą działać. Owszem, można sobie wziąć przerwę, ale tak naprawdę potem wracamy do życia i robimy swoje. Być może wychodząc ze specjalnymi webinarami, programami, czy kursami, czy w ogóle z pomocą dla ludzi dotkniętych emocjonalnie sytuacją, która istnieje w tej chwili. Można to robić pro bono. I tutaj to jest też dla nas coachów ogromna, ogromne pole do popisu, żeby oferować swoją pomoc właśnie w ten sposób, tam gdzie możemy. I oczywiście, jeżeli masz na to ochotę i siły. Ja też wzięłam sobie kilka dni na to, żeby przemyśleć, w jaki sposób, z jaką energią chcę w obecnej sytuacji działać. Moje wstępne plany są takie, że sprzedaż całkowita jednego z moich produktów będzie dedykowana pomocy Ukrainie. I że w ten sposób ja mogę dołożyć swoją cegiełkę od strony biznesu ludziom po prostu potrzebującym. Dlatego zapraszam Cię do tego, żeby sobie posiedzieć z tym, przemyśleć, zobaczyć, na co masz siłę i robić to po swojemu. To, co mnie absolutnie zachwyca w obecnej sytuacji, to jest ta oddolna inicjatywa pomocy Ukraińcom, pomocy uchodźcom, pomocy ofiarom wojny, która się dzieje i w Polsce, głównie w Polsce, ale również na całym świecie. I to, że marki, że biznes wypowiada się w tej wojnie, że marki wycofują się z Rosji, że my jako przedsiębiorcy, nawet ci maleńcy, mamy swój głos w tym wszystkim.
Pierwszy raz na taką skalę, moim zdaniem, głos oddolny ma tak duże znaczenie i przybiera tak mocno na sile. Zobacz, w jaki sposób ty chcesz w tym partycypować albo już partycypujesz. Co ma powiedzieć twoja marka, twoja firma na ten temat? Jak się ma do obecnej sytuacji ustawić tak, żeby to było dobre dla wszystkich?